Robert Lewandowski ma godnego rywala. Młody Norweg wyprzedził go w klasyfikacji strzelców i podbija stadiony świata. Liverpool wygrywa drugi mecz w grupie, ale dopiero pierwszy, gdzie nie męczył się z rywalem. Z kolei kibice The Reds wywiesili żenujący transparent. Siemano, witam was, ja jestem Mateusz i zapraszam na dzisiejszy film. A w nim powiemy jeszcze na temat F C Barcelony, która została zamknięta na własnej połowie. Problemy Borussii Dortmund, Inter Mediolan pokonał ich dwa do zera. A na sam koniec słowa Neymara o wyczynie i rekordzie, jakiego w ostatnim spotkaniu Champions League dokonał Kylian Mbappé. Pod ostatnim filmem było tyle polubień, mega dziękuję, no i mam również nadzieję, że dzisiaj uda się to powtórzyć. Wpadajcie na Instagrama Landry, tam naprawdę wiele ciekawych rzeczy, nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Ekipa Obstawiamy nie zwalnia tempa. We wtorek na meczach Ligi Mistrzów wygrali ponad dwieście złotych, czyli każdy, kto z nimi zagrał, mógł trochę zarobić. Osoby, które interesują się futbolem i zakładami bukmacherskimi, koniecznie niech wpadają do nich na kanał. Na dziś przygotowali kolejne typy i być może znów coś uda się zarobić. Link macie oczywiście w opisie tego filmu. Wczoraj odbyły się kolejne spotkania fazy grupowej Champions League. Takimi wynikami zakończyły się wczorajsze mecze. O godzinie osiemnastej pięćdziesiąt pięć odbyły się dwa spotkania. Ajax Amsterdam podejmował Chelsea i przegrał zero do jednego. Z kolei R B Lipsk wygrało na własnym stadionie z Zenitem dwa do jednego. O godzinie dwudziestej pierwszej odbyło się więcej spotkań, bo dokładnie sześć. Benfica pokonała dwa do jednego Olympique Lyon. Genk dostał od Liverpoolu jeden do czterech. Inter Mediolan pokonał Borussię Dortmund dwa do zera. Remisem po jeden zakończyło się starcie Lille z Walencją, a gospodarze uratowali remis w ostatniej minucie doliczonego czasu gry. Salzburg na własnym stadionie przegrał z Napoli dwa do trzech, a F C Barcelona na wyjeździe pokonała Slavię Pragę dwa do jednego. Przejdźmy do meczu Liverpoolu, bo tutaj oprócz spotkania, które sam w sobie był bardzo ciekawy i co najważniejsze obfity w bramki, doszło do skandalu, o którym piszą wszystkie światowe media. Zacznijmy jednak od rywalizacji sportowej. Spotkanie odbyło się w Belgii. Liverpool ten sezon Champions League rozpoczął porażką. W pierwszym meczu zagrali z Napoli i przegrali dwa do zera. Dokładnie takim samym wynikiem rozpoczęli poprzedni sezon Ligi Mistrzów, w którym sięgnęli po trofeum. Potem jednak ledwo wygrali z Salzburgiem cztery do trzech, a wczoraj w trzeciej kolejce fazy grupowej wygrali już pewnie cztery do jednego. Zdobywanie bramek goście rozpoczęli już po dwóch minutach gry. Alex Oxlade-Chamberlain uderzył po ziemi z dystansu, czym zaskoczył bramkarza, który nawet nie rzucił się w kierunku piłki. Było to jednak pierwsze i ostatnie trafienie w pierwszej połowie. Drugą bramkę również zdobył Anglik, ale ta już zasługuje na pokazanie. Dostał podanie, tylko dołożył nogę, ale w jaki sposób to zrobił i jak cudownie piłka leciała, to musicie zobaczyć sami. Genialne trafienie.
Kolejna bramka padła w siedemdziesiątej siódmej minucie gry. Znowu cieszyli się gracze Liverpoolu. Tym razem Sadio Mane dostał podanie w pole karne i przelobował bramkarza. Przedostatnia bramka w tym meczu padła dziesięć minut później. Mohamed Salah zabawił się z obrońcami drużyny przeciwnej, został z bramkarzem sam na sam i nie miał możliwości tego zaprzepaścić. Po minucie padła jednak bramka honorowa dla gospodarzy. Ważne zwycięstwo dla The Reds. Po wcześniejszych meczach Ligi Mistrzów i ostatnim niepewnym spotkaniu z Czerwonymi Diabłami w lidze, które ledwo zremisowali. Przejdźmy jednak do zachowania kibiców Liverpoolu przybyłych na stadion. Postanowili oni wywiesić taki oto baner. Jak widzicie, znajduje się na nim puchar Champions League, a obok czarnoskóry mężczyzna z doklejoną głową Divocka Origi, który pokazuje swoją męskość. Myślę, że rozumiecie, że nie mogę wam tego tutaj pokazać. Oczywiście baner został usunięty przez ochronę stadionu, jednak władze Liverpoolu są zniesmaczeni tym faktem i zapowiedzieli, że odnajdą osoby, które są odpowiedzialne za jego wywieszenie, a konsekwencje tego czynu zostaną wyciągnięte. Możliwe jest, że również kara, prawdopodobnie finansowa, zostanie nałożona na sam klub przez UEFA. W tym filmie mam też kilka kodów dla graczy Football Team. Są one porozrzucane po całym filmie, a łącznie do zdobycia jest trzy tysiące kredytów. Oczywiście zachęcam Was również do zagrania Football Team. W opisie macie link do rejestracji, dzięki któremu dostaniecie dwieście energii na start, co pozwoli Wam szybciej rozwinąć swojego piłkarza. W ostatnich filmach zapomniałem umieścić odpowiedź na zagadkę, o której mówiłem kilka filmów temu, ale piłkarzem, o którego pytałem, jest oczywiście Memphis Depay. W poprzednim filmie zgadywaliście również minutę oraz zdobywcę pierwszej bramki w meczu Juventusu z Lokomotivem Moskwa. Nie powiem, ciężkie zadanie, ale oczywiście jest to możliwe. Wielu z Was stawiało na Ronaldo, Dybalę czy Krychowiaka. Nikt z nich pierwszej bramki nie zdobył, ale w trzydziestej minucie trafił piłkarz rosyjskiego klubu Aleksiej Miranczuk. Niestety kilka osób próbowało oszukać i napisało komentarz po pierwszej bramce. Wybrałem jednak jedyną osobę, która trafiła minutę, ale nie piłkarza. Oto zwycięzca PaySafeCard, napisz do mnie na tego maila. Gratulacje. Robert Lewandowski ma godnego rywala w walce o króla strzelców Champions League. Wczoraj po raz kolejny z bardzo dobrej strony pokazał się młodziutki talent z Salzburga. Haaland we wczorajszym meczu z Napoli zdobył dwie bramki, dzięki czemu wyprzedził Polaka. Lewy ma pięć, a Norweg sześć trafień. Jednak w meczu zdobywanie bramek rozpoczęli goście. W siedemnastej minucie trafił Mertens. Przed zakończeniem pierwszej części gry do wyrównania doprowadził Haaland. W polu karnym jednego z rywali faulował podopieczny Carlo Ancelottiego, za co arbiter wskazał na wapno. Norweg pewnie wykorzystał idealną okazję na zdobycie gola. W drugiej połowie w sześćdziesiątej czwartej minucie ponownie prowadzenie dał Mertens. W siedemdziesiątej drugiej minucie po wrzutce w pole karne drugą bramkę zdobył Haaland, który zamykał akcję. Jednak z wyrównania gospodarze cieszyli się zaledwie kilkadziesiąt sekund. Po chwili bramkę na trzy do dwóch zdobył Insigne. Tak prezentuje się tabela grupy E.
Myślę, że o meczu Slavii Praga z F C Barceloną kibice Blaugrany będą chcieli jak najszybciej zapomnieć. Choć była wygrana, to o nią nie było łatwo. Jednak podopieczni Valverde zaczęli z wysokiego C. W trzeciej minucie Leo Messi dał prowadzenie Barcelonie. Odebrał piłkę przy polu karnym rywala, wymienił podanie z Arturem, po czym zdobył gola. Przez całą pierwszą połowę piłkarze Barcelony kontrolowali to, co się dzieje na boisku. Choć tak naprawdę gracze Slavii co jakiś czas przedostawali się pod pole karne Barcy i wtedy czujnością popisywał się Ter Stegen. Druga połowa, a przynajmniej jej początek, to zupełnie inna gra niż tą, którą widzieliśmy przed przerwą. Slavia grała wysokim pressingiem, od razu doskakiwali do rywali, próbując wywrzeć presję i odzyskać piłkę już na połowie rywala. I w końcu w pięćdziesiątej minucie zdobyli upragnionego gola. A co więcej, po jego zdobyciu chcieli trafić po raz kolejny. Nie cofnęli się do obrony, ale jak to mówią, najlepszą obroną jest atak. Jednak w pięćdziesiątej siódmej minucie meczu uderzenie oddawał Luis Suarez. Piłka odbiła się od obrońcy Slavii i wpadła do siatki. Trafienie zostało uznane jako samobójcze. Więcej goli w tym meczu już nie było, ale w końcówce to gospodarze zamknęli Barcelonę na ich połowie. Trwało oblężenie bramki Blaugrany. Kibice byli naprawdę niesamowici, którzy przez cały czas dopingowali swoich ulubieńców, a w szczególności w tej dramatycznej końcówce. Slavia grała naprawdę szybki football, czym wydaje mi się, że mocno zaskoczyła ekipę z Hiszpanii. W kilku sytuacjach musiał popisać się Ter Stegen, dzięki któremu Barcelona ten mecz wygrała, bowiem osiem razy Niemiec musiał interweniować, a dwadzieścia cztery razy piłkarze Slavii Praga oddawali uderzenie. Niebywałe statystyki, bo chyba nikt by się tego nie spodziewał. W końcu grali przeciwko wielkiej F C Barcelonie. Tak po meczu powiedział Ernesto Valverde. To mecz, jakiego oczekiwaliśmy. Żadna z drużyn nie miała wyraźnej przewagi na tablicy wyników. W niektórych momentach dominowaliśmy na boisku. Dobrze zaczęliśmy pierwszą połowę, ale widać było, że przeciwnicy stwarzali niebezpieczeństwo, kiedy traciliśmy piłkę. Bardzo na nas naciskali w końcowej fazie meczu. Mieliśmy szansę zdobyć więcej bramek, ale nie udało się, a oni ryzykowali w każdej akcji. Nagle pojawiali się w ósemkę i musieliśmy się bronić. Inter Mediolan pokonał Borussię Dortmund dwa do zera. Pierwszy gol to dzieło Martineza. Trafił w dwudziestej drugiej minucie. Do przerwy nie było jednak więcej bramek. Kolejny gol padł dopiero w samej końcówce, a dokładnie w osiemdziesiątej dziewiątej minucie, którego autorem był Candreva. Jednak osiem minut przed zakończeniem gry idealną okazję na zdobycie drugiego gola w meczu miał Martinez, ale nie zdobył bramki z rzutu karnego. Tak ten mecz skomentował zdobywca drugiej bramki. W tym momencie jest wielki entuzjazm i chęć do spisywania się dobrze, rozwijania się i cierpienia wspólnie. Musimy kontynuować w tym stylu. Dzisiaj odbył się wielki mecz, będziemy świętować do północy, a potem skupimy się już tylko na powrocie do rozgrywek ligowych. To był naprawdę wspaniały test. Musimy zachować skupienie i nie możemy się relaksować. Wiemy, że kwalifikacja dalej jest wciąż w zasięgu wszystkich drużyn w grupie. Tak prezentuje się tabela grupy F.
Wczoraj P S G rozjechało Klub Brugge pięć do zera. Kylian Mbappé zdobył trzy bramki i raz asystował, mimo tego, że grał zaledwie trzydzieści osiem minut. Został najmłodszym piłkarzem w Lidze Mistrzów, który zdobył piętnaście goli. Takiego wyczyn skomentował Neymar. Kylian ma w sobie coś szczególnego. On jest Francuzem, ja Brazylijczykiem. Mówimy po angielsku i dogadujemy się bez problemu. To szczęśliwy młody człowiek. Jest niesamowity. Do tego ma wielki talent. Mamy dobry kontakt na boisku i poza nim. Na dziś to koniec. Wielkie dzięki za oglądanie. Zachęcam do subskrybowania naszego kanału. Tam na dole wystarczy kliknąć czerwony przycisk subskrybuj. Do zobaczenia.